W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Przychodzimy utrudzeni życiem, utrudzeni ewangelizacją, utrudzeni różnymi trudami, które podejmujemy każdego dnia. Przychodzimy do Jezusa, aby zaczerpnąć sił, aby zaczerpnąć najpierw ze Słowa Bożego wskazówek, a potem chcemy karmić się Jego ciałem i krwią w Komunii Świętej. Niech ta Eucharystia, która jest zawsze wzmocnieniem i umocnieniem dla nas, ludzi stojących czy też kroczących na drodze wiary, będzie dzisiaj kolejnym krokiem w tej drodze. Prośmy Jezusa o to, aby przede wszystkim Słowo Boże dotykało naszego serca, aby je przemieniało, ale także aby to nasze spotkanie z Jezusem żywym w Eucharystii i w Jego Słowie owocowało zmianą naszego postępowania, naszego życia.
Pewna kobieta niecałe dwa lata po ślubie któregoś dnia usiadła sobie w kuchni, patrząc na swoją codzienność i pomyślała: znowu prasowanie, znowu gotowanie, znowu sprzątanie, opieka nad dzieckiem. Była totalnie zniechęcona. Nie chciało jej się wykonywać codziennych obowiązków, nie miała na nie pomysłu. Nie wiedziała, co znowu gotować na obiad. I tak borykała się z tym swoim zniechęceniem przez kilka tygodni. Pewnego dnia pomyślała sobie o Panu Bogu. Przecież to Ty, Panie Boże, pobłogosławiłeś mojemu małżeństwu. To Ty postawiłeś mnie tutaj w roli żony. To zajmij się moją codziennością. Te wszystkie swoje zmartwienia zwyczajnie powierzyła Panu Bogu, ufając Mu, że to On może pomóc jej w zmaganiu się ze swoją codziennością. No i tak się stało. Poprzez modlitwę, poprzez zawierzenie Jezusowi, Chrystusowi swojej codzienności, ta kobieta na nowo odnalazła sens w prasowaniu, gotowaniu, w opiece nad dzieckiem. Przez to, że odnalazła ten sens, znalazła nowe pomysły. Taka prosta rzecz. Kupiła sobie książkę kucharską, no i z tej książki znalazła nowe pomysły na, na obiad. I w ten sposób na nowo zaczęła wprowadzać Sens, radość i uśmiech do życia rodzinnego. Ufając właśnie przede wszystkim, zawierzając swoją codzienność Panu Bogu. Tą kobietą byłam ja, Agata. Teraz chciałabym oddać głos mojemu mężowi.
Nie wiem, nie wiem, czy zauważyliście, może czasami jak się ogląda zdjęcia ślubne albo sesji ślubnej, chociaż sesja ślubna to może troszkę mniej, bo tam są takie specyficzne warunki, fotograf mówi, proszę się bardziej uśmiechnąć, ale troszkę mimo wszystko to, to przebija, że nie wiem dlaczego panna młoda jest uśmiechnięta, jakoś od niej bije radość zwykle, a pan młody troszeczkę już taki zdystansowany. On wie, co go czeka. Tak? Dom, rodzina, praca, utrzymanie, mieszkanie, ubezpieczenie, choroba dziecka, leczenie. I to jest w porządku, tak? Te fotografie nie są fałszywe, ani nie są złe. Tylko pytanie potem, co się z tym zrobi. Ja też stanąłem przed takim dylematem i staję przed nim praktycznie każdego dnia. Chciałbym powiedzieć, że, że po prostu Chrystus mówi mi troszeczkę odwagi, troszeczkę pokoju, troszeczkę pokory, troszeczkę radości wzbudź w sobie. A mówi mi to w spowiedzi, po prostu, w sakramencie spowiedzi. Staram się dość często przystępować do sakramentu spowiedzi, czyli do oddawać Chrystusowi no, grzechy, uznawać swoją grzeszność, uznaję swoją grzeszność. I chcę, żeby On, skoro jest Bogiem i człowiekiem, żeby On objawił swoją boskość w moim życiu. I kiedyś popatrzyłem na bilingi mojego telefonu komórkowego i znalazłem jakąś dziwną zależność, że właśnie po dniach spowiedzi jest bardzo dużo telefonów moich, wykonywanych przeze mnie. A im dłużej, im już te dni idą do przodu, tym jest tych telefonów mniej. No bo właśnie nie jestem taki pewny, nie? Jakoś tak trudno jest podjąć decyzję, ale czy to będzie dobre, ale, czy, ale jakie tutaj będą negatywne skutki, a co ludzie powiedzą, a co... Idę do spowiedzi i, i jakoś wszystko się rozjaśnia i biorę telefon i załatwiam sprawy, które się nagromadziły. Dziękuję.